Witaj na kanale Tarot Klucz do Poznania. Dzisiaj czytanie pod tytułem Co u zimnego drania? Co ten zimny drań wyczynia? Co u zimnego drania? Sprawdźmy, co u zimnego drania. Sowa prawdę ci powie. Niestabilna relacja. No tak, mu w głowie cały czas tylko seks i dobry czas. Połączenie, propozycja ponownego połączenia. Czyli chciałby tutaj coś z tobą. Wiadomo co. Tymczasem ty się realizujesz duchowo, rozwijasz się duchowo. Tu zasłonimy trochę. Mam wrażenie, ochotę powiedzieć, że ty tutaj skupiasz się bardzo na sobie. Z jakiegoś powodu <clears throat> tutaj sytuacja z tą osobą, bez względu na to, czy to było, czy to ma się wydarzyć, czy to jest propozycja właśnie taka, a nie inna, to tutaj ma to wywrócić Twoje poczucie własnej wartości, albo Twoje poczucie własnej wartości, które masz w tej chwili w sobie, ma zatrzymać tą sytuację. Masz powiedzieć stop, nie wchodzę w to. Ważniejsza jest rodzina i ochrona rodziny. Tutaj mi się jeszcze, widzicie, uzależnienie, nie wiem dlaczego od... I niezdrowa uwaga. O, karty lecą. Moim zdaniem ta osoba chce intymności z Tobą. Naprawdę. I połączenia. I tutaj trzeba by jakoś przemierzyć drogę, aby doszło do czegoś między Wami. Natomiast nie wiem, czy Ty chcesz dać drugą szansę, bo tutaj jest napisane na tej karcie, że nie, że Ty nie dasz drugiej szansy, że Ty postawisz na swoją spirytualność, bo wiesz, że to było w uzależnieniu i że to było takie niezdrowe mm, połączenie. Natomiast mówię, no ta osoba ewidentnie myśli o Tobie w sposób ciepły, gorący, bardziej niż ciepły i to, to Twoje poczucie własnej wartości tutaj jakby jest zachwiane przez tą sytuację, przez propozycję wejścia w coś więcej, w tą intymność, w spotkanie się i w takie romantyczne pójście na całość. Tu jest ta propozycja połączenia się, no ale tu w centrum gra rodzina, więc tu trzeba by opuścić moim zdaniem rodzinę i pojechać w świat, aby doświadczyć tego. Moim zdaniem Ty tu stawiasz na rozwój duchowy i na spokój wewnętrzny, a dobrze wiesz, że to było z pozycji uzależnienia i że moim zdaniem nie będziesz chciała dać drugiej szansy, czy też nie będziesz chciał dać drugiej szansy. No, takie krótkie czytanko. Nie, nie pytam o więcej, bo dla mnie jest bardzo jasny przekaz. Ta osoba chce ognia Twojego, a Ty moim zdaniem już masz dość i stawiasz na rodzinę. Trzymaj się ciepło, papa. Pa.